Dzień dobry, nazywam się Piotr Berendt, a to jest Radionet. Samorządy czynnie włączyły się w walkę z koronawirusem. Niestety nie zawsze jasne przepisy specustawy i wydawane na prędce rozporządzenia nie ułatwiają wójtom i burmistrzom pracy. Z nowymi zadaniami i problemami trzeba mierzyć się w zasadzie z dnia na dzień i o tym właśnie za chwilę porozmawiam z burmistrzem Iławy Dawidem Kopaczewskim. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na początek, ratusz zainicjował akcję Bezpieczny w sklepie. Do kogo ta akcja jest skierowana i na czym ona polega?
Ta akcja jest skierowana przede wszystkim do naszych iławskich sprzedawców, właścicieli sklepów, pań sprzedawczyń, panów sprzedawców, którzy obsługują nas na co dzień. Wyszliśmy z takiego założenia, że bezpieczeństwo naszych mieszkańców to także bezpieczeństwo właśnie sprzedawców, którzy są na tej pierwszej linii w kontaktach z nami. I w związku z tym, że czekamy jeszcze na maseczki dla całego miasta, postanowiliśmy w pierwszej kolejności wyposażyć właśnie w taki pakiet bezpieczeństwa lokalnych sprzedawców. Ten pakiet składa się z maseczki, która jest wielorazowa oraz płynu do dezynfekcji rąk. Pomagają nam w tym, jak zwykle, niezawodni harcerze z naszego iławskiego tutaj hufca. Bardzo chętni są do pomocy, pomagają nam w Centrum Aktywności Lokalnej, ale też pomagają nam na mieście i pierwszą turę tych maseczek, prawie 300 czy ponad 300 pakietów roznieśli tuż przed świętami. Teraz po świętach dokończymy tę akcję i dalej będziemy wyposażać nasze iławskie sklepy w te pakiety.
A kto szyje te maseczki?
One są szyte u nas przy pomocy naszych tutaj zasobów. Nie zlecamy tego nigdzie na zewnątrz, w sensie żadnej firmie. Są to i z jednej strony moi znajomi, którzy się zadeklarowali do pomocy. Są to też panie, które pracują w naszych iławskich przedszkolach, a mają umiejętności obsługiwania maszyny. Mamy swoich kilka maszyn, więc zagospodarowaliśmy to, czym dysponujemy. Ale robimy to tak naprawdę przy pomocy takiej hybrydy, że tak powiem, społecznej i współpracy tutaj urzędu jako instytucji. Na razie to się świetnie sprawdza. Dzisiaj najprawdopodobniej dostaniemy kolejną partię właśnie w ten sposób uszytych maseczek przez naszych mieszkańców i harcerze będą mogli donieść resztę tych pakietów do naszych iławskich sklepów.
No dobrze, od 16 kwietnia obowiązywać będzie rozporządzenie nakładające obowiązek noszenia maseczki w miejscu publicznym. Nie bardzo jednak wiadomo, skąd te maseczki brać. Czy miasto pomoże mieszkańcom zaopatrzyć się w środki ochrony?
Tak, staramy się pomóc. Tak jak powiedziałem przed chwilką, na razie wyposażamy w te maseczki naszych sprzedawców, ale jednocześnie też szyjemy maseczki, które będziemy przekazywać naszym mieszkańcom. Na pewno nie zdążymy z tym do 16 kwietnia, bo to przecież pozostało tylko 2 dni. Kilkanaście dni temu złożyliśmy zamówienie na maseczki dla wszystkich mieszkańców do tej ogólnopolskiej akcji Maseczki dla Polski. Z tego co wiem, Olsztyn już pierwszą partię swoich maseczek dostał. My złożyliśmy zamówienie zaraz po Olsztynie, więc mam nadzieję, że to przekazanie tych maseczek nastąpi w ciągu najbliższych dni. Ale żeby po prostu nie czekać z założonymi rękoma, tutaj działamy na tyle, ile potrafimy. Mamy zamówiony materiał, mamy zamówione gumki. I tak jak powiedziałem wcześniej, oddolnie szyjemy te maseczki i jeżeli wyposażymy naszych sprzedawców właśnie w te maski, też pierwsze partie będziemy przekazywać naszym mieszkańcom. Wcześniej już wysondowaliśmy chęć współpracy z nami iławskich spółdzielni mieszkaniowych, które powiedziały, że bardzo chętnie pomogą nam w rozdysponowaniu tych maseczek, więc mam nadzieję, że znowu ta kooperacja tutaj na linii urząd, organizacja pozarządowa, czyli na przykład Hufiec, ZHP, ale też i prywatny sektor, że tak powiem, czyli spółdzielnie, wspólnoty mieszkaniowe też nam tym pomogą i te maseczki będą dystrybuowane do naszych mieszkańców.
Rozumiem, powiedział pan, że maseczki są zamówione. Ile tych maseczek jest zamówionych? Czy wystarczy dla wszystkich mieszkańców Iławy?
Mam nadzieję, że tak. Mieliśmy obowiązek podania liczby osób, które zgłoszone są w tym systemie gospodarowania odpadami komunalnymi, więc taka ilość ponad 30 tysięcy mieszkańców poszła do tej organizacji. Jeżeli dla kogokolwiek by zabrakło, to tak jak powiedziałem, my i tak swoje maseczki szyjemy. Możemy ich uszyć kilkadziesiąt czy ponad 100 przynajmniej w ciągu dnia, więc jeżeli będzie jakaś grupa, dla której nie starczy, to my z automatu będziemy te niedobory uzupełniać i to się tak naprawdę już dzieje, bo jeżeli my przekazujemy w tym momencie maseczki sprzedawcom, zaraz będziemy tutaj przekazywać być może wspólnotom czy spółdzielniom, to już wiemy, że po prostu tych maseczek na pewno nie zabraknie, bo mamy jakby swój kanał dystrybucji, swoje maseczki i z tego na pewno nie zrezygnujemy, mimo dostawy tych maseczek z ogólnopolskiej akcji.
Kolejna rzecz, która jest w gestii samorządu, żłobki i przedszkola. One pozostaną zamknięte przynajmniej do 26 kwietnia. Jak naliczane będą opłaty?
Zgodnie z naszymi tutaj przepisami, przyjętymi rozwiązaniami, rodzice, którzy mają dzieci w przedszkolach, płacą tylko za ten czas rzeczywistego pobytu, więc jeżeli działalność jest zawieszona, to tych opłat nie ma. W przypadku żłobka sytuacja jest troszeczkę bardziej skomplikowana, ale już ją prostujemy, ponieważ zapisy mamy takie, że jest opłata stała w wysokości 200 zł w żłobku i do tej pory nie było takiego rozwiązania, co się dzieje w przypadku zawieszenia działalności. Ale wychodząc naprzeciw oczekiwaniom rodzicom i z takiej też logice, no skoro ten żłobek nie działa, to więc nie ma sensu, nie ma potrzeby, żeby rodzice ponosili dodatkowe koszta. Na jutrzejszej sesji wprowadzimy do porządku obrad dwie uchwały, które będą właśnie to porządkowały i znajdzie się tam zapis mówiący o tym, że w przypadku zawieszenia działalności żłobka opłata ta nie będzie pobierana. Jest to rozwiązanie z jednej strony potrzebne, z drugiej strony jak najbardziej logiczne i sensowne, bo skoro niestety część osób traci pracę przez to, co się dzieje tutaj na lokalnym rynku pracy, więc my jako samorząd nie chcemy oczekiwać od tych rodziców, od tych młodych rodzin najczęściej wpłacania tych 200 zł, które mogą być dla nich ważną częścią budżetu domowego. My sobie będziemy starać poradzić sobie bez tych 200 zł, a te pieniądze zostaną po prostu w rodzinach iławskich i będą jakby wydane na potrzebniejsze rzeczy. I ta uchwała stanie na jutrzejszej sesji. Mam nadzieję, że tutaj radni przychylą się do naszej propozycji i będziemy mogli takie rozwiązanie przyjąć tutaj dla naszych iławskich rodzin.
Jeżeli już jesteśmy przy obradach sesji, jakie zmiany zaproponuje pan jutro, jakie zmiany w budżecie zaproponuje pan na jutrzejszej sesji?
Te zmiany, które będziemy jutro procedować, nie są jeszcze związane z sytuacją z koronawirusem. Wcześniej podczas naszej rozmowy informowałem, że mamy przygotowany pakiet wsparcia dla lokalnych przedsiębiorców i te pieniądze są zamrożone na razie w naszych tutaj wszystkich jednostkach, zamrożone są w urzędzie miasta tutaj. Te zmiany jakby nie wymagają na razie takich ruchów przesunięć, a chociaż na pewno do nich dojdzie. Na jutrzejszej sesji, ta jutrzejsza sesja tak naprawdę właśnie jest dedykowana zmianom w budżecie. Tutaj najważniejszą rzeczą jest to, żeby zabezpieczyć środki na remont dachu w naszej szkole, w tak zwanej jedynce, w czerwonej szkole w centrum miasta, ponieważ tam jest wymagana inwestycja odnośnie dachu. Do końca sierpnia musimy skończyć inwestycję. Po otwarciu kopert w przetargu okazało się, że zabrakło nam prawie 300 tysięcy na ten cel. Znaleźliśmy te środki tutaj w naszym mieście i musimy po prostu przesunąć z jednego działu na drugi dział, żeby Wydział Inwestycji był zabezpieczony w te środki, mógł podpisać umowę na inwestycje. I to jest najważniejsza rzecz. Z takich ciekawostek tylko mogę powiedzieć, że drugą zmianą czy drugą propozycją jest przekazanie 6 tysięcy złotych naszej Komendzie Powiatowej Policji na zakup psa, który jest psem wyszkolonym i który będzie pomagał tutaj walczyć z przestępczością. Jestem po wstępnej rozmowie z panem komendantem i ucieszył się też z takiego podejścia tutaj iławskiego samorządu, bo oczywiście walka o bezpieczeństwo jest tutaj na linii takiego bezpieczeństwa zdrowotnego, ale nie zapominamy tutaj o tej przestępczości, z którą też chcemy walczyć i te 6 tysięcy skromne chcemy przeznaczyć Komendzie Powiatowej Policji. Reszta zmian jest taka kosmetyczna, czasem po prostu przesunięcia między działami, więc nic nadzwyczajnego się tutaj nie dzieje, ale myślę, że kolejne sesje, kolejne spotkania już będą obfitowały w takie może większe przesunięcia budżetowe, które będą zabezpieczeniem dla lokalnych firm i pomocą taką w funkcjonowaniu w dzisiejszych czasach.
Wróćmy jeszcze na chwilę do koronawirusa. W zeszłym tygodniu Ochotnicza Straż Pożarna przeprowadziła dezynfekcję wybranych obiektów użyteczności publicznej. Czy była to akcja jednorazowa, czy będzie to powtarzane?
Myślę, że będziemy to powtarzać, zwłaszcza w tych strategicznych miejscach, chociaż tutaj ja jestem na takim stanowisku, że najważniejsza sprawa przy tym naszym zachowaniu, zarówno lokalnego samorządu, jak i mieszkańców, jest to, żebyśmy pamiętali o takiej profilaktyce, prawda? Żebyśmy nosili te maseczki, nosili rękawiczki, żebyśmy jak najmniej wychodzili, żebyśmy unikali skupisk ludzi, bo to my jesteśmy dla siebie niestety zagrożeniem. Ja nie wykazuję w tym momencie żadnych objawów choroby, mogę być potencjalnym nosicielem, prawda, wirusa i nawet przy takim zwykłym kichnięciu mogę jakby zarażać osoby, które są wokół mnie i na ten moment właśnie na to stawiamy najbardziej, na taką profilaktykę, na przypominanie, na uczulanie, na zabezpieczenie też naszych mieszkańców pod kątem potrzeb, bo jeżeli mamy zostać w domu z jednej strony, prawda, mamy taką przyjętą retorykę naszego iławskiego samorządu i tutaj ogólnopolskich władz, ale pytanie, co się dzieje, prawda, z osobami niepełnosprawnymi, z osobami starszymi, z osobami zależnymi, które nie mogą opuścić domu. I tutaj mamy uruchomioną pomoc i chciałbym o tym przypomnieć tutaj dzięki panu. W naszym Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej mamy koordynatora takiego, który jest pod telefonem praktycznie cały dzień i jeżeli ktokolwiek będzie wymagał potrzeby z osób starszych, samotnych, niepełnosprawnych, to powinien zadzwonić do takiej osoby i poprosić o pomoc. Wtedy my zabezpieczymy tę osobę właśnie w te najpotrzebniejsze rzeczy codziennego użytku, w zakupy czy jakąkolwiek inną pomoc medyczną na przykład. Więc stawiamy na taką profilaktykę, a ta dezynfekcja jest oczywiście takim potrzebnym, ale dodatkiem, bo przecież nie mamy takich możliwości, żeby codziennie, 2-3 razy dziennie dezynfekować kilkadziesiąt kilometrów dróg czy chodników w całym mieście. To są środki, które by po prostu zrujnowały nasz budżet, a dzięki nim też możemy pomóc naszym mieszkańcom tak profilaktycznie, więc na to stawiamy, a dezynfekcja tak, ale dodatkowo jako takie wzmocnienie naszych po prostu działań profilaktycznych.
Tak, ponieważ mimo próśb i komunikatów w dalszym ciągu łamane są przepisy o kwarantannie i wychodzeniu z domu w celu zaspokojenia najbardziej żywotnych potrzeb. Przyłączam się do pana apelu, zostańmy w domu i już od siebie apel, nie wyrzucajmy rękawiczek i maseczek na chodniki.
Dokładnie.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
A ja przypomnę państwu, że rozmowę tę znajdziecie na stronie internetowej Radionet Info, na Facebooku, YouTube oraz w formie podcastu w serwisach Spotify, iTunes i SoundCloud. Do usłyszenia.